To jest wyłączenie pieca, włączenie samego CWU i tryb zimowy. Reset ustawień. Ustawienie czasu. No to jest dzień, godzina, to wszystko. To jest ustawienie temperatury komfortowej i temperatury ekonomicznej, w której ma grzać piec. I później jak się ustawi harmonogram, to on będzie się przełączał na komfortową i ekonomiczną w ramach właśnie tych ustawień. To jest tak, programowanie. Tu się programuje właśnie, kiedy ma być ekonomiczne grzanie, kiedy ma być standardowe, że można ustawić każdy dzień, od poniedziałku do piątku, można od poniedziałku do piątku i od soboty, niedzieli, albo za cały tydzień, od poniedziałku do niedzieli. Czyli jak wybiorę na przykład od poniedziałku do piątku, to wtedy tak. Tu ustawiam, kiedy ma się włączyć standardowe grzanie. Tu ustawiam, kiedy ma się wyłączyć. I tak 4 strefy można ustawić w ciągu dnia. O 13 ma się włączyć, o 14 ma się wyłączyć i o 22:30 ma się wyłączyć. I czwarty nieużywany. Ten sam, tu się ustawia, programuje się harmonogram przygotowania wody CWU, ale można ustawić tylko jeden tryb, to u mnie jest od 5 do 22. Poza tym harmonogramem nie ma grzania CWU. Znaczy jest, ale ustawione na 10 stopni, czyli tak jakby nie było. Można też ustawić no i wtedy nie będzie harmonogramu. Tutaj włączamy, na ile wyjeżdżamy na wakacje. Tutaj ustawiamy podświetlanie wyświetlacza i czyli nic specjalnego.
Regulacja. Tu w zasadzie o, co ustawiamy, nie ma tutaj możliwości dużej regulacji. Można ustawić offset temperaturowy, czyli jeżeli na przykład mówię czujnik na zewnątrz, można ustawić maksymalną temperaturę grzania na podłogę, to było 37. Można ustawić, to jest akumulacja budynku, czyli jeżeli jest autoadaptacja, to jak sterownik, a raczej piec ma przewidywać, czy budynek akumuluje ciepło. Jak ustawimy 20, to znaczy, że bardzo akumuluje ciepło i wtedy piec, można powiedzieć, na autoadaptacji działa tak, że z wyższą temperaturą zaczyna działać, żeby szybciej nagrzać podłogę i zakumulować ciepło i wcześniej się wyłączy, ponieważ wie, że to ciepło zakumulowane jest i starczy na dłużej. Ja mam to na środku. Kod 1122, o ile dobrze pamiętam. To tutaj jest regulacja, czy ma być krzywa grzewcza, czy amp on, czy ma być włączone odczyt temperatury ze sterownika. Tu jest, czy ma być modulacja, czy piec ma modulować, no to jest włączone, że ma modulować. No frost, czyli jakiś program przeciwzamrożeniowy, nie używam. To jest ustawienie do, jakbym się miał centralkę do zdalnego sterowania. No ja nie mam tej centralki podłączonej. I tu jest, czy ma być wygrzewanie legionelli. Język polskiego nie ma, więc ustawiony angielski, bo są tam jeszcze jakieś włoskie. A, tylko włoskie w zasadzie. No. I czy my coś tu jeszcze mamy ciekawego poza tą regułą? Nie, tu już nic nie mamy. Tu jest, czy ma być automatyczne, czy ręczne sterowanie. Jeżeli jest auto, to według harmonogramu. Tu jest taki pogląd parametrów pieca. Info. Guziczek. Czyli jaka jest obecna temperatura na zewnątrz, tam gdzie jest czujnik. Jaka jest obecnie wylot wody z pieca, temperatura na wylocie. Tu mam teraz włączone grzanie podłogi, więc jest 32 stopnie, idzie w podłogę. Tu jest, jak jest ustawiona docelowa temperatura.
Temperatura powrotu. To działa, tylko pojawia się jakoś z opóźnieniem. O, temperatura powrotu jest 22 stopnie. Czyli to jest taka woda wraca z podłogówki z powrotem do pieca. 32 stopnie idzie, a wraca 22. No podłoga jest zimna, dlatego włączyłem teraz ogrzewanie. I to jest temperatura wody w zbiorniku. CWU 43 stopnie. I tu jest pressure, czyli ciśnienie, no i to funkcja nie działa, nie pokazuje żadnego ciśnienia. I w other to jest jakiś menu serwisowy, gdzie pokazuje wersję chyba oprogramowania, tylko nie wiem, czy pieca, czy tego sterownika. I nic ciekawszego tu nie ma. No to wszystko. Teraz tak, tu jest ustawienie wody CWU, temperatury. Zatwierdzamy tym dużym guzikiem. I tu jest ustawienie offset krzywej grzewczej, czyli w zależności od temperatury na zewnątrz ta krzywa grzewcza będzie działać, ale możemy sobie podnieść tą krzywą o jakiś tam offset, jeżeli wiemy, że nie wiem, ta temperatura tam, gdzie jest umieszczony czujnik, trochę oszukuje, to możemy sobie ten offset zmienić. U mnie tam jest bardzo ciepło w tym kącie, gdzie jest ten czujnik, więc na pewno oszukuje. I co? I tyle. I tym przyciskiem jeszcze można wywołać też zmianę temperatury ogrzewania i tego offsetu.